I to jest moje śniadanko. To jest y, mojego synusia jedynego najpiękniejszego. Z soczkiem w kubeczku już jakże świątecznym. Także y, bon appetit. Tak, i to jest moje śniadanko. To jest y, mojego synusia jedynego najpiękniejszego. Z soczkiem w kubeczku już jakże świątecznym. Także y, bon appetit. Jak wszyscy jedzą śniadanie, to wszyscy. Witam się z Wami, moi drodzy. E, chciałam się przywitać już od tej strony. E, nie odzywałam się dosyć dawno, ale przyznaję, miałam Saigon po prostu wszędzie. I prywatny, domowy, ym, no wszystko, wszystko się działo. E, był, stawialiśmy pomnik mamie na cmentarz, trzeba było jechać z, w ogóle formalności, wiecie, to wszystko. E, trz, Boże, e, mój tata ma badania i wyniki, czekamy na wyniki w ogóle, także to wszystko gdzieś tam siedzi w głowie, z tyłu głowy. W ogóle mieliśmy Armagedon, znaczy on nadal trwa, on nadal trwa, bo ja nie mam telewizji w domu. Znaczy mam. U syna w pokoju jest, u mnie nie ma, ponieważ ja mam za stary telewizor, który nie łapie danego, danej sieci yy, yy, i nie mam telewizji. Że tak rzeknę, w salonie, w dużym pokoju, no nie wiem. No i tak czekamy. Yy, trwa już to, to tydzień. W ogóle jest, to jest w ogóle jakaś sytuacja w ogóle, wiecie, koszmarna, bo tak naprawdę w ciągu czternastu dni zrezygnowaliśmy w ogóle z umowy z daną tam platformą. Chyba to się tak mówi, telewizyjną, a antenową, telewizyjną, nie wiem, internetową. Internetowo-telewizyjną mi się wydaje, że to powinnam powiedzieć. W każdym bądź razie, no i e, nadal nie ma telewizji, bo jeszcze oni tam nie wysłali potwierdzenia, że to jest w ogóle anulowane i w ogóle, i w ogóle ten nie, gościu nie chce przyjść, tego przełączyć. No historia, powiem Wam. E, e, co jeszcze? Mm, syn ma zapalenie oskrzeli. Bezgorączkowe w ogóle, ma trzydzieści pięć stopni, teraz już ma trochę więcej, ale na początku miał trzydzieści pięć stopni i powiem Wam, że byłam w szoku, bo zawsze jak miał zapalenie czegokolwiek, nawet gardła, to zawsze była gorączka. Pierwsza była gorączka, później były ta reszta objawów. A teraz w ogóle nic, zero kompletnie. W ogóle mnie coś wzięło, bo mam katar, ale wydaje mi się, że po prostu się w pracy zaraziłam, bo zostałam, że tak powiem, okichana W, w ostatnie jakieś trzy dni temu i wydaje mi się, że po prostu chyba mnie wzięło. No. W ogóle zrobiłam sporo zakupów, którymi się ogólnie jakoś tak niespecjalnie chciałam chwalić, bo właśnie wykonywałam tysiące telefonów, ale przepraszam, przerwa na <laughs> dmuchanko. W ogóle wykonywanie telefonów i takich, wiecie, żeby to wszystko do, do zgrać, dogadać i tak dalej, i tak dalej. Więc e, dużo się działo, bardzo dużo się działo, w ogóle dzieje się nadal, w ogóle ja już jestem w ogóle głową gdzieś tam myślami w świętach. Uff, tutaj czekanie na wyniki badań i w ogóle, słuchajcie, to jest y, jakiś koszmar, bo ja bym chciała się cieszyć, ale nie potrafię, ale bym chciała, żeby było dobrze i jestem tak bardzo zmęczona tym wszystkim, że naprawdę chciałabym się położyć ze dwa dni, nic nie robić i po prostu nie myśleć o niczym, po prostu nie myśleć. Nie myśleć. W ogóle w, w grudniu czeka nas, czeka mnie bardzo, spo, znaczy bardzo dużo, sporo rzeczy do zrobienia. Organizacja urodzin dziecka, yy, urodziny brata, yy, no i oczywiście święta, no bo to, to, to jest jeszcze inna inszość. W ogóle muszę spakować yy, kalendarz dla mojego partnera. Yy, po prostu yy, ostatnie dni, ostatnie dwa tygodnie dały mi tak bardzo w kość, że chciałabym po prostu odpocząć bez kitu, naprawdę. I marzą mi się paznokcie, po prostu marzą mi się paznokcie, żebym mogła już zrobić sobie, ale czekam, żebym mogła iść sobie, wiecie, czekam na jakiś przypływ takiej porządnej gotówki, żebym mogła iść sobie kupić ze dwa nowe lakiery. Jakieś takie, wiecie, co ich nie miałam nigdy na pazurach. I kupię sobie wtedy żel i sobie po prostu zrobię dłuższe, bo yy, Ma, marzą mi się kolorowe paznokcie, niekoniecznie na tak krótkiej e, bla, e, płytce. No i tyle. Chociaż powiem Wam, że już się przyzwyczaiłam do tego, jak one wyglądają tak po prostu. Ale wolałabym mieć inne. Dobra, ja sobie zrobię makijaż. I najwyżej do Was się jeszcze odezwę. E, co u mnie, albo, albo pokażę Wam. O, może inaczej. Teraz zrobię sobie makijaż. Makijaż zrobię sobie tak, żeby nagram osobny filmik może tego makijażu. Nie wiem, muszę się zastanowić. Boże kochany, słuchajcie, ja bym bardzo chciała. Ja już chciałam przedwczoraj się do Was odezwać. Ja już w ogóle filmiki takie, wiecie, fragmenty do filmików nagrywałam jakieś parę dni temu, tydzień temu, jakieś tam, wiecie, takie jesienne dodatki. Ja je chyba tutaj po prostu wrzucę, żebyście mieli, e, po, wiecie, wgląd na to, gdzie byłam, co robiłam i jak to wszystko u mnie wyglądało. E, no i tyle, tak myślę. Względem wstępu. Bo chodzi mi o to, żeby były te, te filmiki były w miarę krótkie E, coś było pokazane, a będzie ich chyba częściej, bo po prostu co dwa tygodnie to mi się... Ja, ja jak kogoś oglądam, to bardzo bym chciała, żeby chociaż raz w tygodniu był filmik. Bo ja lubię oglądać, w ogóle dla mnie to by mogło być codziennie, nawet o pierdołach, o dupie Marynie, jak to się mówi, i w ogóle yy, co na obiad, co tam robiłaś, gdzie tam byłaś, jakie zakupy zrobiłaś. Ja, ja uwielbiam oglądać takie vlogi. E, nie wiem, czy akurat u mnie są tacy widzowie. Ja w ogóle chciałabym, żebyście zaczęli do mnie pisać na przykład jakieś komentarze na zasadzie, co u was słychać, czy chorujecie, czy jak wasze dzieci, jak w ogóle weźcie coś napiszcie od siebie, co byście chcieli zobaczyć, albo co byście chcieli. Obok mnie jest Action, ja bym na przykład chciała zrobić makijaż tymi kosmetykami z Action. Nie wiem, czy wy chcecie, czy wy nie chcecie, bo nic do mnie nie piszecie. Ja bardzo bym chciała, żeby moi widzowie się uaktywnili, bo bardzo bym chciała, bo nie jest nas dużo, <laughs> nie oszukujmy się, ale żeby było nas więcej, to można by było, wiecie, razem coś wykombinować. Więc tak. Dobra, to ja będę się malować. <laughs> Trzymajcie się, pa. Grać z zapachu tej kawy. Czujesz? Ale ciacho.
Został na tym, na poczekalni.
A kurczę. Ale się jesiennie zrobiło, co? Jesiennie się zrobiło. Tak czy nie? Hmm? Ten zapach jest bezcenny. Będzie na Wigilię.